Pojedynek o życie. Epizod pierwszy, część druga. Artefakt. Autor Milko Gebauer. Czyta Milko Gebauer. Słyszałem przez sen jakby intensywne poranne przejazdy składów metra. Kiedy ustawał poranny pęd ludzi do pracy, a ruch pociągów zwalniał, zaczynałem wybudzać się, wymęczony po nieprzespanej i rozedrganej w moim umyśle nocy. Nawet do głowy mi nie przyszło, aby podejść do wschodniej strony mojego hm, bądź co bądź apartamentu i rozpocząć obserwację tych cholernych, zaklejonych okien. Miałem dość wrażeń. Uciekałem przed obrazem tamtego widoku brutalnego i niespodziewanego. Starałem się nie podjeżdżać do wschodnich okien mojej garsoniery. Podjechałem na wózku do zachodniej strony w oczekiwaniu, kiedy na moście za piętnaście minut miał się pojawić przejeżdżający pociąg Amtrak. Ten dźwięk przejeżdżających składów czasem mnie uspokajał. Był jak Prozac na moją psychikę. Każdy ze składów generował inne takty. Raz wolniejszy, raz szybszy, ale rytmiczny stukot metalu stawał się rytmem tych właśnie moich poranków. Było około dziesiątej czterdzieści pięć, kiedy usłyszałem łomotanie do drzwi, typowe dla Maggie, mojej ekspansywnej sąsiadki z dołu, która często po tym, jak już mąż pojechał do pracy, przychodziła do mnie sobie ulżyć, opowiadając miłosne historie ze świata kochanków i te przeżywane ze swoim zazdrosnym mężem. Moje drzwi wejściowe były zawsze otwarte, więc kto wiedział, wchodził kiedy chciał, jednak krzywa, ocierająca się podłoga zgrzytała o te drzwi, a skrzypiące zawiasy dawały mi sygnał, że ktoś wchodzi. Maggie była mulatką z Meksyku, jak na jej wiek leciwa, bo trzydziestoośmioletnia, bez nadziei na lepsze rozwiązania w swoim życiu.
Jej mąż Frank nie był o mnie zazdrosny. Wiedział, że jestem sparaliżowany od pasa w dół, co zakomunikowała mu Maggie, jednak to nie była cała prawda. Miałem nadzieję na pełne wyzdrowienie i odczuwałem ograniczoną sprawność, jednak nikomu o tym nie mówiłem. Maggie również o tym nie wiedziała. Przeważnie składała sporadyczne kilkudziesięciominutowe wizyty, mające w sobie nutę nostalgii i inspiracji. Była interesującą kobietą. Chodziła przy mnie, coś opowiadała, ale ja jej i tak nie za bardzo słuchałem. Zresztą nie wiem, czy jej na tym w ogóle zależało. Ona chyba oczekiwała ode mnie milczenia. Robiąc kółka wokół mojej osoby, wymachiwała rękami, przy tym temperament powlekał jej całe ciało, piersi bez stanika i ten wyjątkowy kolor skóry. Odkrywałem ją i planowałem przejęcie inicjatywy. We wszystkim. Wizyty Maggie były specyficzne. Przyczyniały się do mojej szybszej rehabilitacji. Mój mózg zaczął przekazywać subtelne sygnały, że nie jestem do końca inwalidą. W końcu Maggie coś wykrzyczała, uśmiechnęła się i wyszła, szorując drzwiami po krzywej podłodze, i tyle ją dzisiaj widziałem. O teraz, od teraz czekałem na jej kolejną wizytę. Była druga po południu. Przyszedł czas na Clarysę, wyjątkową Rosjankę, która trzy razy w tygodniu przychodziła, by rehabilitować moje ciało, dając nadzieję i dostarczając intensywnych przeżyć, daleko wykraczających poza ustalony program ćwiczeń rekonwalescencji. Byłem sportowcem, a resztki mojego umięśnionego ciała były wspomnieniem tamtych chwil. Moja wyrzeźbiona sylwetka w szybkim tempie marniała. Pojawił się brzuszek, jednak pani Klarysa była dobrej myśli i robiły co mogła, robiła, starając się nad wyraz dobrze.
Lubiłem jej wschodni akcent, wyblakłe kasztanowe włosy, zapach i wysportowaną sylwetkę. Jak na prawdziwą rehabilitantkę i trenerkę przystało. W swojej garsonierze miałem profesjonalny kącik do ćwiczeń, który stał się na ten czas miejscem bólu i przełamywania przeciwności, tak zwanej rekonwalescencji. Ona lubiła swój zawód, lecz wydawało mi się, jakby przychodziła do mnie w trakcie przerwy na lunch. Zresztą zawsze zajadała jakąś kanapkę, popijając kawę z Dunkin' Donuts. Mówiła, że to napój bogów. Kiedy opuszczałem szpital, zaproponowano mi Clarysę jako rehabilitantkę, gdzie, jak mi zakomunikowano, jej nazwisko znajdowało się na specjalnej liście ubezpieczalni, które zwracają koszty za jej usługi. Dopiero po dwóch miesiącach dowiedziałem się, że rehabilitowała szefa tutejszej mafii, Orginiego, postrzelonego w biodro. Zresztą jej kontakty z lokalnym kryminalnym półświatkiem były intensywne. Podobno była dobra w wyjmowaniu kul postrzelonych członków grup przestępczych. Znała się na chirurgii, co było jej pasją i to bez licencji na wykonywanie tego tak zwanego zawodu. Posiadała rozbudowany komplet narzędzi chirurgicznych i przenośną aparaturę medyczną. Lubiła łapać okazję, aby kogoś ponaprawiać. Była sowicie wynagradzana. To wszystko pozwalało jej bardziej ufać. Opowiadała mi, że po kilku latach dokonywała już poważniejszych zabiegów operacyjnych i była angażowana przez grupy przestępcze do wycinania nieświadomym różnych organów na handel. Delikwent był usypiany i budził się już niekompletny, ale żywy. Ta moja wiedza o Klarysie była dla mnie powodem do ograniczonego zaufania, jednak nie obawiałem się jej. Czułem się w jej towarzystwie bezpiecznie i nieomal wyróżniony, chociaż wspominała, że mam bardzo rzadką grupę krwi, co jest powodem, że musi o mnie bardziej dbać. Byłem przekonany, że żartuje, chociaż nie byłem pewny do końca.
Przed wyjściem zakomunikowała mi, że jeszcze dzisiaj ktoś przyjedzie z jakąś paczką, którą zostawi u mnie, a ona sobie ją odbierze. Zgodziłem się. Zbliżał się wieczór. Światła wielkiego miasta i te umieszczone na trasie metra sprawiały wrażenie dnia w trakcie nocy. Ten widok był wyjątkowy, utrzymany w klimacie ciągłego ruchu i toczących się na ulicach niekończących zdarzeń, z których większość mogła mieć nieoczekiwany i zaskakujący koniec. Usłyszałem otwierające się drzwi i dziwne kroki. Ktoś powłóczył nogami. Zobaczyłem bladego mężczyznę, trzymającego się zakrwawioną ręką za brzuch. Oparł się o framugę moich drzwi, będąc już wewnątrz mieszkania, i runął na podłogę. Do dłoni miał przypiętą kajdankami małą walizeczkę. Skojarzyłem szybko fakty i zadzwoniłem do Clarysy. Powiedziała, abym niczego nie robił i czekał na nią. Wpatrywałem się w twarz leżącego, którego nie zapraszałem i nie wiedziałem, kim on jest. Jego oczy były otwarte. Wzrok był skierowany w inną stronę, gdzie leżała przypięta walizka do jego dłoni. Zacząłem coś do niego mówić, ale odpowiadało echo. Nie poruszał się. Nagle próbował się podnieść i zauważyłem kałużę krwi, na której leżał. Zacząłem czuć zapach, który okazał się znajomym. On umierał w ciszy i samotności. Jego dusza wyrywała się z ciała, tak jakby chciała jak najszybciej opuścić denata. Poczułem zimno. Zauważyłem, że jego krew zaczyna nadmiernie szybko wsiąkać w widoczne deski podłogi poprzez rozdartą wykładzinę. Zimno się wzmagało i było przerażające. W mieszkaniu zgasło światło, jednak przez okna dobywały się promienie latarni, których światło padało na podłogę w miejscu, gdzie stygnąca krew zaczęła wypełniać tajemniczą rysę na drewnianej podłodze. Wydawało się, że widzę dziwne zjawisko, kiedy dusza nie może wydostać się z ciała, a następnie w spokoju, w którym siedziałem wklejony w swój wózek inwalidzki.
Jasno-szary kontur postaci, jak dym, odbił się od lustra, które pękło, jakby wleciał do walizki przykutej do ręki Denata. To było dla mnie zbyt wiele. Czas mijał, a ja czułem się, jakbym przekroczył barierę mojego czasu w świecie żywych. W końcu pojawiła się Klarysa w towarzystwie dwóch niewybrednych, podejrzanych typów. Jeden z nich kucnął przy Denacie, otworzył kajdanki i zabrał mu walizkę, którą próbował otworzyć, ale bez skutku. Spojrzał na mnie dziwnym wzrokiem. Klarysa wysyłała jakieś es em esy. Drugi z facetów zaczął oglądać Denata. Jego ruchy były nad wyraz fachowe, mające sens. Po chwili zrobił znaczący gest i wyszli oboje. Klarysa została ze mną, jak się okazało, tylko na chwilę. Nic nie mówiła, ja też. Powiedziała, że za chwilę ktoś przyjdzie i posprząta. Siedzieliśmy w milczeniu, które zostało przerwane słowami niepasującymi do sytuacji, jednak były próbą częściowego uporządkowania zaistniałego zdarzenia. Cholerny artefakt przynosi same nieszczęścia, powiedziała Klarysa. Zadbamy o ciebie, usłyszałem. W tej chwili do garsoniery weszły dwie kobiety wraz z facetem w garniturze. W milczeniu zabrały się do porządkowania podłogi albo tego, czego na niej być nie powinno. Nastała dziwna cisza przerywana mozolną pracą czyścicielek. W międzyczasie dwóch typów wyniosło Denata, a ja obserwowałem kobiety, które sprawnie uwijały się z podłogą. Po chwili doszły do wniosku, że należy usunąć wykładzinę leżącą na drewnianej podłodze. Kilka cięć ostrym nożem i wykładzina ze wschodniego pokoju lądowała w wielkich workach, które po chwili zostały wyniesione. Moim oczom ukazała się prawdziwie drewniana podłoga z wyciętym pentagramem w sposób niezwykle symetryczny i dokładny. Symbol oddziaływał na moje zmysły zgodnie z zasadą pięciu światów. Poczułem się uwięziony w mentalnej i duchowej przestrzeni tego, co zobaczyłem. Krew Denata, wypełniająca rowki wycięć pentagramu, dziwnie błyszczała w świetle ulicznych latarni tego wielkiego miasta.